Dziewczyny są w stanie przemienić nawet najprostsze rzeczy w muzyczne przedstawienie. To jest pyszne.
Mm.
Ktoś dzwoni. Muszę wytrzeć ręce. Ale gdzie są chusteczki? Skończyły się. A w sumie to ich nie potrzebuję. Hej! Co to było? Hmm. Koniec. Najadłam się. Ubrudziłam sobie ręce. Chusteczki? Nie widzę żadnej. Bam! Ręce znowu są czyste, a ja mam świetną fryzurę.
Oh.
Ojej, jest wspaniała! Jestem gotowa być łamaczką serc. Pora wysuszyć włosy. To chwilę zajmie. Wcale nie schną. Wystarczy. Muszę użyć broni większego kalibru. Gdzie jest moja dmuchawa do liści? W końcu są suche. Umyłam włosy. Teraz je wysuszę. Mini wiatrak da sobie radę. Potrzebuję gumki do włosów. Gdzie ona jest? Pożyczysz mi gumkę, Leno? Proszę. Wow! Dzięki. Użyję tego jako opaski. Pa, pa! Moje długie włosy ciągle się plączą. Zostawię cię samą. Co? Kiedy ty to zrobiłaś? Nie, warkocze to nie moja para kaloszy. Nowa fryzura. Nawet nie skończyłam się czesać. Co? Serio? Chyba sobie pójdę.
Moje dzieło jest prawie gotowe. O tak! O nie! Tym pędzlem już niczego nie namaluję. Wiem! Użyję moich włosów jako pędzla. Jestem gotowy, by tworzyć. O nie, pędzel wysechł. Hmm. Mam pewien pomysł.
Huh?
Co? Na co on się gapi? Nie! Pomagasz mi stworzyć arcydzieło, Natalio. Cześć! Kim jesteś? To dla ciebie. Mogę tu usiąść? Wybacz, spieszy mi się. A! Spieszno ci do tulasa. Ułożę włosy. O! To nowy filmik od Troom Troom. O, moje włosy! Ech, są całe. Witaj w naszym klubie. Baw się dobrze. Chwila. Nieletni nie mają wstępu. Co? Nie mogę cię wpuścić. Lena wymyśliła przebranie. Ojej, co za dorodny wąs, kumplu. Wejdź. Chciałbym mieć taki zarost.
Hmm.
Jestem nieco głodna. Czas coś zjeść. Mam mleko, płatki. A co z miską? Mam jedną. Wystarczy na pyszne śniadanko. Zapomniałam o łyżce. I gotowe. Mmm, pycha! Hej! Lena, co dziś zrobimy? Chcę je trochę przyciąć. I dodać objętości. Te są za małe.
Hmm.
Te też. Nożyce ogrodnicze. Idealnie. Natalia rozmawia cała przejęta, ale Brunia nie słyszy ani słowa, bo hałasują jej nożyce. Gotowe.
Oh.
Ojej, dziękuję.
Huh?
Ech, proszę bardzo. Przytnijmy tylko końce. Odrobinkę. Okej?
Te nożyczki są za duże. Takie do paznokci będą lepsze. Ostatni włosek. I gotowe. Nie! Ups. Trochę mnie poniosło. Ojej! Kolorowe pasemka! Też chcę takie. Mam pomysł. Spróbuję trójkolorowej pasty do zębów. Nałożę ją na włosy i gotowe. Ble, to nie wygląda za dobrze. Czy skończył się szampon? Została tylko kropelka. Ekstra! Tyle wystarczy.
Huh?
Mam nawet więcej niż potrzebuję. Hmm, więcej szamponu. Zużyłam całą butelkę, a włosy nawet nie są spienione.
Huh?
Dam więcej. Więcej. I jeszcze. To nadal za mało. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. Dziewczyny wybierają się na zakupy. Proszę założyć maseczkę. Maseczkę? Ale nie mam żadnej. Wiem. Mam włoseczkę. Też chcę tak. Ale nie mam wystarczająco długich włosów. Włosy Leny wystarczą na nas obie.
Huh?
Co to u niebiosa było? Włosy ciągle wchodzą mi w drogę. Oto nasze menu. O, czy już wybrałaś?
Huh?
Hej! Leno, za tobą. Uważaj! Mam dość. Gdzie jest kelnerka? Halo! Ech. Obudziłam się z ptasim gniazdem na głowie, jak zwykle. Ale mam przynajmniej jajko na śniadanie.
Mmm, pięknie pachnie. Podobał Ci się nasz filmik? Napisz w komentarzu i powiedz nam, czy masz mega krótką, czy mega długą fryzurę. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.